16 października 1978 roku. Watykan. Kiedy miałem 10 lat, czytałem komiksy o superbohaterach, które w latach 70. napłynęły do Polski ze Stanów. We wsi, Wadowice, ciężko było zdobyć takie rarytasy. Moim szczęściem były przejażdżki traktorem mojego ojca do Warszawy, gdzie mogłem zakupić wszystko, czego potrzebowałem do życia. Wracając do genezy całego wywodu i komiksach, sam bardzo chciałem być potężny. Z nieograniczoną mocą i sławą. To było coś. Matka zawsze powtarzała, że to głupota, ale ja nie chciałem słuchać. Byłem młody, gniewny i spragniony nowości. Zajmij się uprawą rzepaku, ględziła matka, zdrapując grzyba ze stóp. Niby pomagałem ojcu, ale zawsze w koszyczku miałem ukryty komiks. Kiedy nadeszła wojna, rzepak przestał być priorytetem. Ojciec zginął. Nie mogłem się pogodzić z tą stratą. Szukałem pocieszenia. Kiedy matka przytulała mnie, mówiła ze łzami w oczach: nie zatrać się w sobie, synku, bo to cię zbliży do wiary w Boga, a wtedy nie będzie ratunku. Jeśli chodzi o wiarę, to sam nie miałem zdania. To, co mówiła matka, nie trafiało do mnie na tyle, żeby zmienić mój światopogląd. Nie rozumiałem tylko, dlaczego Bóg pozwala na to, co się dzieje wokół mnie. Na śmierć i zniszczenie. Zresztą, nieważne. Chcąc być bohaterem, jak w wymarzonych komiksach, rzuciłem kiedyś kamieniem w Niemca. Ten odwrócił się jednak, a ja już czmychnąłem w krzaki. Co było robić? Nie było tak łatwo bez supermocy. Dużą rolę odegrał jakiś ksiądz, który w ramach propagandy głosił przetrwańcom kazanie o tym, że Bóg jest drogą do marzeń, że Bóg jest drzwiami do wolności. Teraz wiem, że nie zinterpretowałem go w poprawny sposób. Księdzu chodziło o umocnienie w nas wiary, a nie o to, co ja zrobiłem. Chociaż chyba zrobiłem lepiej, bo to Kościół otworzył mi drogę do celu, który mi przyświecał. Poszedłem na księdza. To dziwne u mnie, u kogoś, kto niezbyt wierzy. Ale miałem cel. Po 6 latach seminarium udało się. Pamiętam, że najgorsze było oczekiwanie na tym całym głosowaniu, wybieranie i tak dalej. Ale teraz jestem i patrzę na ludzi mi podległych, na moją potęgę i nieograniczoną moc. Tak jak wymarzyłem. Spider-Man mówił, że wielka siła to wielka odpowiedzialność. Ja mówię habemus papam. Tak, to ja. Johnny Kremówka. Jeden z ostatnich ocalałych z katastrofy greckiego tankowca Lotus.